Dobra, widzowie, Adrian tu przepisuje.
No już przepisałem.
Dobra. Lecimy tutaj o do przodu. Tutaj Adrian to robi tutaj skilla. O, tutaj ma tutaj w ogóle różne rogi.
Teraz na kolejną stronę będę musiał tylko.
Dobra, ja tu zaraz zrobię ten i będziesz musiał mnie skamerować, bo ja będę też musiał przepisać. Tutaj są takie ładne orły. Gęś mała. Daj suba, nie pożałujesz. Na 2000 subów robię live'a na YouTubie, więc... Dobra, lecimy do Adriana. Jak tam?
Dobrze.
Potrzymasz mi telefon? Kamerę.
Czekaj, oni.
Ale nie musisz mnie nagrywać, okej. Lodówka.
Lodówka! Ej, lodówka!
Nikolas, nie idź stąd. Dobra, idzie. Poczekaj. Lodówka. Dobra, idziemy stąd, bo Nikolas przyszedł i zaraz będzie. No nie, bo ja nagrywam.
Nie idź.
No to idź stąd, bo ja nagrywam na YouTube'a.
Ale na YouTube. Na YouTube? No dobra, idź.
Batolion.
Teraz ty to patrz.
Dobra. Jak chcesz, to przepisz coś. Tutaj tej ściany wam nie pokazałem. Chcecie więcej takich filmów z realu, to piszcie w komentarzu. Przypnę wam serduszko. Napiszcie hashtag taki, przypnę wam serduszko. Lecimy do następnej sali. Dobra. Widzowie, mamy tutaj łowcę. Tutaj drugiego.
Łowca skarbu.
Tutaj skóra jest powieszona.
A tam, czemu wy nie piszecie?
Ja nagrywam na razie, ale teraz nie przepisuję.
Patrzcie, tutaj są kości.
Dobra. Tutaj tego w ogóle nie było, bo już tędy przeszliśmy. Tutaj mamy... Dobra, teraz będzie trochę ułatwienie, bo jesteśmy tutaj...
Byliśmy.
Tutaj jest trochę ułatwienie. Tutaj mamy gatunki, gatunki. Wiesz, tutaj mamy spisane wszystko, tylko wam możemy to wszystko pokazać. W ogóle jaka słupka.
Siódemka.
O, tutaj borsuki. Adrian przepisuje na razie. Ja sobie idę do tej sali, Adrian zaraz do nas dołączy. Siema, Hubert. Dobra, widzowie, mamy tutaj wydrę europejską. <laughs> Dobra. Łabędź krzykliwy. Łabędź niemy, a tutaj w ogóle są... Jest bąk, bączek. <laughs>
Ale muszę napisać, bo...
Poczekaj, zaraz ty mnie też nakamerujesz chwilę. Dobra. Potem przejdziemy do strefy zimowej, jeszcze wam nagramy z bliska. Robimy cięcie i za chwilę się widzimy. Dobra, już jesteśmy znowu, Adrian już przepisał.
No.
Teraz ja będę przepisywał.
Mamy.
Dobra.
Tutaj Antuś przepisuje.
Teraz ty mnie może pokameruj.
Dobra.
Dobra.
Pokaż twojego skilla.
Dobra, jesteśmy na strefie zimowej.
Skill.
Tutaj w ogóle nie piszę, jaki to jest łabędź.
Łabo.
Łabędź. Foka szara. Czekaj, zaraz ty też przepiszesz.
Pokaż szara.
Z daleka ją pokażę. Albo jednak nie piszcie w komentarzu ptaki, tylko napiszcie w komentarzu odkrywcy zwierząt, to będzie jeszcze lepsze.
Teraz ty.
Mam nadzieję, że dużo wyświetleń tutaj to zrobi. Możecie jeszcze słyszeć dźwięki. Tutaj głośnik jest. O. Dobra. Ja tu prawie cały czas kameruję, może... Adrian, na 3000 subów zakłada sobie kanał na YouTubie.
Dobra.
Dobra.
Okej.
Ale u mnie, a potem u ciebie dobijemy te 3000.
Mhm.
O, tam można...
Ja jeszcze tam zobaczę.
A nie, tam byliśmy. Ale dobra. Czekaj, co tutaj jest. A, to gra jakaś. Dobra, tutaj byliśmy, ale jeszcze... O, może tutaj coś będzie.
Tutaj jest zapiszemy.
Wczesnośredniowieczne.
Co tutaj jest? O! Lis. O, właśnie pokażę wam z bliska. Może niektórzy nie widzieli. O, tutaj wilczek. Ja sobie też go spiszę zaraz po Adrianie. Zrobimy cięcie i zaraz widzimy się. Dobra, widzowie, już poprzepisywaliśmy. Lecimy do następnej sali. Teraz możemy jeszcze, o, znaczy już nie mamy żadnych sal, ale możemy wam tutaj jeszcze ponagrywać szybko jakieś filmy. Dobra, a musieliśmy zrobić krótkie cięcie. Tam co? O, ognisko tutaj są. Ogniska są. Takie udawane z lampką mrygającą. Tutaj chyba coś pili, nie wiem. Dobra, lecimy do następnej sali.
Znowu to te same jakbyście chcieli wiedzieć.
Jesteśmy już w tej samej sali, ale możemy wam jeszcze porobić zdjęcia. Tutaj mamy kamienie różne. Jubiler, taki trochę jak jubiler, tylko z cennymi kamieniami. O! Kwarc, miel. Dobra. Lecimy do nas, już lecimy. Idziemy. Idziemy teraz do Adriana, się pożegnamy i chyba zaraz kończymy film. Kamienia tamtego wam nagrałem. Lecimy do następnej sali. Dobra, już jesteśmy. Już się Adrian z wami żegna.
Nara.
Nara.
Nara.